Dzień dobry. Witam wszystkich zgromadzonych przed teleodbiornikami. Szczególnie ciepło witam dzieci ze szpitalnych świetlic. A teraz do rzeczy. Broda. Duma mężczyzny. Tylko prawdziwy mężczyzna może zapuścić brodę. A prawdziwym mężczyzną stajesz się wtedy, gdy kogoś zabijesz. <laughs> Żarcik. Nie trzeba zabijać. Wystarczy uderzyć i nie przeprosić. Jest wiele rodzajów brody. Krótka i długa. Najdłuższą brodę na świecie wyhodował pan Sarwan Singha. 189,5 cm. To mniej więcej tyle, ile rocznie buduje się w Polsce autostrad.